Witam serdecznie. Wielu wam się, wielu z was się wydaje wam, że pszczelarzenie to jest to, a postawić sobie ule tylko pojeździć i nic nie robić. Zobaczcie, jakie my mamy nieraz dojazdy naszymi samochodami do tych pasiek. O kurde, zgubiłem drogę. Czekajcie, gdzieś tu była droga. Taka wyjeżdżona droga, taka prowizoryczna. To jest normalnie osobowym samochodem to szkoda samochodu. I tak samo nam te samochody się zużywają. Tak samo paliwo palimy, bo jeździmy z tymi naszymi ulami w sezonie, wędrujemy siedemdziesiąt kilometrów, sto kilometrów. Tak jak ja <clears throat> je wywożę na różne pożytki i tak samo te samochody nam się zużywają. Tak samo paliwo, tak samo czas nasz. Dlatego cena miodu dobrego kosztuje. Jeśli cena miodu jest niska, to po prostu to jest miód zafałszowany i nie warty, nie wart uwagi. Wiele różnych czynników, tak samo węza, kupowanie węzy, kupowanie ramek, matek pszczelich hodowlanych, <clears throat> wyposażenie pracowni, wszystko wpływa na cenę miodu, bo to nas kosztuje i my inwestujemy, a my nie będziemy pracowali, yy, pracowali w firmie sobie i inwestowali w pszczelarstwo, yy, bo to też nie o to chodzi. Dlatego cena miodu yy, przekłada się również na jakość miodu. Więc jeśli kupujecie, wybierajcie miód z dobrych, sprawdzonych pasiek, a najlepiej sobie nawet wziąć i wysłać, kupić sobie taki miód, jeden słoiczek, pobrać próbkę i wysłać do pani Waś, skontrolować pszczelarza. Ja tam się nie boję swojego miodu, sam co roku osobiście swój miód wysyłam, yy, wysyłam do badania i tam wam zbadają, czy ten miód jest zafałszowany, yy, czy ten miód jest yy, polskim miodem, yy, i będziecie mieli pewność, yy, pewność takiego produktu. Jeśli raz sprawdzicie sobie takiego pszczelarza, mówię, wydacie sto złotych, ale na pewno wasze zdrowie jest dużo więcej warte niż sto złotych. Pozdrawiam serdecznie i, i sprawdzajcie ludzi, od których kupujecie czy miód, czy żywność, czy, czy inne produkty. Yy, wtedy będziecie mieli pewność, że jecie zdrowe. Pozdrawiam serdecznie.